Film zaczyna się w Wigilię Bożego Narodzenia w Hongkongu, który zmaga się z najcięższymi opadami deszczu od dwudziestu lat, ale w laboratorium publicznym Kichan życie toczy się normalnie, a patolog sądowy Nick Chan jest pochłonięty swoją pracą. Pracuje nad ciałem otyłego mężczyzny, którego żona jest obecnie ścigana za zabójstwo męża. Oprócz Nicka w budynku znajdują się także technik laboratoryjny Lee Kwon oraz ochroniarz, którego serdecznie nazywają wujkiem Kingiem. Niedługo potem Lee dołącza do Nicka w laboratorium sądowym, gdzie ten kończy sprawę otyłego mężczyzny. Przyczyną śmierci jest niewydolność serca spowodowana zablokowaną tętnicą, a ta kluczowa informacja pomoże żonie mężczyzny zostać oczyszczoną z zarzutów. W międzyczasie wujek King wdycha z inhalatora i siada przed ekranem monitoringu. Nieświadomi tego, trzej zbuntowani policjanci, Richie, Hered i Gay, siedzą w samochodzie tuż przed laboratorium. Mężczyźni byli niedawno zamieszani w transakcję narkotykową, w której Richie zastrzelił dziewczynę potężnego barona narkotykowego. Chcą odzyskać kulę z jej ciała, aby nikt nie powiązał ich z morderstwem. Szybko wysiadają z pojazdu, odcinają połączenia z kamerami C C T V. W środku wujek King zostaje zdezorientowany, gdy ekrany przed nim nagle gaśnie. Nie musi czekać długo, aby dowiedzieć się dlaczego, ponieważ trzej policjanci w maskach świątecznych wchodzą z bronią w rękach. Biorą ich jako zakładników, zabierają telefon komórkowy, odcinają linię telefoniczną oraz połączenie internetowe w budynku, a potem zmuszają wujka Kinga, by poprowadził ich do laboratorium, gdzie Nick i Lee zaczynają swoją drugą sprawę tej nocy. Wkrótce intruzi zmuszają doktora i technika laboratoryjnego do oddania swoich telefonów komórkowych. Richie, który wyraźnie jest liderem bandy, określa cel wizyty. Pyta, czy do kostnicy trafiło ciało młodej kobiety imieniem Ani Chang wczoraj. Doktor odpowiada, że tak, a Richie szybko pyta, czy przeprowadzono autopsję lub rentgen. W odpowiedzi doktor mówi, że nie, co oznacza, że szczegóły medyczne dotyczące jej śmierci wciąż nie zostały zapisane w bazie danych laboratorium. Nagle Hered zauważa, że wujek King pod kurtką dyskretnie używa telefonu komórkowego. Natychmiast zabiera telefon i skręca mu rękę. Richie ostrzega wszystkich, aby postępowali zgodnie z jego instrukcjami, jeśli chcą przeżyć, a także każe Herodowi trzymać czujność na asystenta laboratoryjnego. J zostaje potem wysłany z doktorem, aby wydobyć kulę z ciała Ani. Po chwili doktor i J docierają do kostnicy, gdzie przechowywane są setki ciał do badań sądowych. Nick zauważa, że J jest bardzo niespokojny w towarzystwie trupów. Wie, że kula jest ważnym dowodem, który może pomóc powiązać morderstwa, więc zaczyna szczegółowo opowiadać, co robi, w obrzydliwy sposób, co sprawia, że J odsuwa się z obrzydzeniem. Bandzior nie zdaje sobie sprawy, że doktor tylko udaje, że przeprowadza autopsję na ciele, które już wcześniej zbadał. Nick wyciąga kulę z ciała i przekazuje ją Jajowi, który stoi kilka metrów dalej. Po uzyskaniu tego, czego chcieli, bandyci zamykają Nicka, Lee i wujka Kinga w kostnicy, licząc, że cała trójka powoli zamarznie na śmierć, a całe zajście będzie wyglądało jak wypadek. Opuszczają laboratorium i odjeżdżają, aby pozbyć się kuli w pobliskim porcie. Tymczasem Nick znajduje prawdziwe ciało Ani Chang i wyciąga kulę, która tkwiła pod jej żebrem.
Gdy trzej zbuntowani policjanci docierają do portu, okazuje się, że J i Heret to bracia, a Richie to ich przełożony. Rodzeństwo jest bardzo szczęśliwe i szybko wysiada z samochodu, rozmawiając ze sobą. J opowiada, co działo się w kostnicy, zauważając, że nigdy nie widział twarzy dziewczyny z obrzydzenia. Po usłyszeniu tego Richie domaga się, aby zobaczyć kulę, którą przekazał doktor. Jego obawy stają się rzeczywistością, gdy widzi, że to kula o otwartym włocie, zupełnie różna od amunicji, której używa. To uświadamia bandytom, że zostali oszukani i szybko wracają do laboratorium. Nick otwiera drzwi kostnicy za pomocą dźwigni przeznaczonej na sytuacje awaryjne. Następnie sprawdza komputery w laboratorium, aby znaleźć informacje o Ani. Doktor dowiaduje się, że zginęła w strzelaninie podczas nieudanej transakcji narkotykowej. Podejrzane jest to, że pieniądze z transakcji wciąż są zaginione. Tymczasem Lee szuka inhalatora wujka Kinga, gdy widzi trzech bandytów przy wejściu do laboratorium. Ogarnia ją panika, więc szybko wraca i informuje innych. Prawie natychmiast Nick, Lee i wujek King uciekają przed napastnikami. Wychodzą tylnymi drzwiami i docierają do bramy wyjściowej, ale ich szczęście się kończy, gdy okazuje się, że brama jest zamknięta, a klucz został w recepcji. Mają tylko jedną możliwość ucieczki – przeskoczyć przez bramę. Niestety, ranna ręka wujka Kinga ich spowalnia i bandyci szybko ich doganiają. Laboranci zostają zabrani z powrotem do środka, gdzie Richie strzela wujkowi Kingowi w głowę. Rozwścieczony Nick rzuca się na Richiego i obaj zaczynają się bić, ale przewidywalnie bandyta pokonuje doktora, a następnie uderza Lee w twarz. Ma zamiar zrobić jej większą krzywdę, gdy nagle zaczyna piszczeć interkom. Okazuje się, że Kit, pracownik z hongkońskiego domu pogrzebowego, przyszedł odebrać ciała, których autopsje zostały zakończone. Nick stwierdza, że jeśli go nie wpuszczą, Kit zadzwoni do swojego szefa i powie, że nie odebrał ciał z laboratorium. To tylko wzbudzi podejrzenia i wkrótce przyjedzie kilku funkcjonariuszy, aby sprawdzić, co się dzieje. Niedługo potem Richie wydaje polecenia swoim ludziom, aby wszystko wyglądało normalnie. Heret pilnuje Nicka, który jest zmuszony iść do bramy, by przyjąć pracownika domu pogrzebowego. G natomiast przejmuje kontrolę nad kostnicą, gdzie ponownie zaczyna się źle czuć. W lobby Nick wpuszcza pracownika domu pogrzebowego do środka i zaczyna ładować ciała za pomocą elektrycznego dźwigu. Kit wydaje się być w dobrym nastroju i wyraźnie widać, że trochę pił. Jest bardzo rozmowny i zaczyna bezmyślnie kręcić się po lobby. Nick wykorzystuje tę okazję, celowo przecinając palec i pisząc wiadomość S O S na prześcieradle przykrywającym jedno z ciał. Niestety, gdy Kit przychodzi po ciało, ma w ręku piersiówkę z alkoholem. Przypadkowo rozlewa trochę alkoholu na prześcieradło, co ściera wiadomość S O S. To bożonarodzeniowy cud dla złoczyńców. Doktor jest teraz zmuszony pozwolić odejść człowiekowi, który mógł mu pomóc wydostać się z tej trudnej sytuacji. W kostnicy Lee używa swoich umiejętności walki wręcz, aby powalić J, kradnie jego broń i rusza w stronę lobby.
Tymczasem Hered także zmierza na miejsce, aby sprawdzić, co dzieje się z bratem i zakładnikiem, ale Lee zauważa go pierwsza i strzela w jego brzuch. Bandyta upada na podłogę, co daje jej wystarczająco dużo czasu na ucieczkę. Niedługo potem Lee dociera do laboratorium, gdzie Nick jest aktualnie przetrzymywany przez Richiego. Natychmiast celuje bronią w bandytę i każe mu rzucić broń. Nick także sięga po telefon i wybiera numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli numer hongkońskich służb ratunkowych. Niestety ich szczęście znów się kończy, ponieważ zarówno J, jak i Hered docierają do laboratorium. Okazuje się, że ten ostatni miał na sobie kamizelkę kuloodporną, która uratowała mu życie. J z kolei jest ranny, ale w pełni przytomny. Bandyci zmuszają doktora, aby przerwał połączenie z numerem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, zanim zdąży wypowiedzieć choćby jedno słowo. Hered jest tak wściekły, że zamierza strzelić Lee w głowę, ale jego szef go powstrzymuje. Następnie scena nagle się zmienia i widzimy, że Nick i Lee są teraz zmuszeni do przeprowadzenia operacji na zwłokach Ani Chan. Doktor wcześniej wyjął kulę, więc wymyśla wiarygodne wytłumaczenie. Robi nacięcie na plecach Ani i stwierdza, że kula przeszła przez jej ciało. Ich rozmowę nagle przerywa dźwięk interkomu w laboratorium. Okazuje się, że dwóch policjantów przybyło pod bramę laboratorium, ponieważ wcześniej odebrali zgłoszenie na numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tym razem Richie bierze sprawy w swoje ręce i instruuje swoich ludzi, aby przebrali się za personel laboratorium. Zmusza ich również do zdjęcia masek i ujawnienia swoich tożsamości. Początkowo wszystko wydaje się iść po myśli bandytów, którzy oprowadzają policjantów po laboratorium. Richie z pewnością siebie mówi, że wszystko jest w porządku, podczas gdy Jay zmusza doktora i asystentkę laboratoryjną do zachowywania się normalnie. Jednak sytuacja zaczyna się komplikować, gdy jeden z policjantów zauważa łuskę po kuli oraz rozbite kawałki szkła w pobliżu. W nagłym przypływie akcji obaj policjanci wyciągają broń, celując w Nicka i Heroda. Nie są pewni, co się dzieje, ale podejrzewają coś podejrzanego. Jeden z policjantów zaczyna przesłuchiwać Nicka, gdy nagle Hered również wyciąga swoją broń. Wkrótce całe laboratorium pogrąża się w chaosie, z wieloma strzałami oddawanymi w różnych kierunkach. Richie udaje się uciec z miejsca zdarzenia, podczas gdy jego ludzie walczą z policjantami. Ostatecznie bandyci obezwładniają przeciwników, a Hered zabija policjantów. Wkrótce potem Nick wykorzystuje dźwig do załadunku zwłok, aby nagle udusić Heroda na śmierć, co pozwala Lee uciec, podczas gdy Nick zostaje, aby odwrócić uwagę bandytów. Niedługo potem Richie wraca do laboratorium i widzi, że jeden z jego ludzi został zabity. Brutalnie bije doktora przy pomocy Jay i wiąże mu ręce. Następnie zabierają go do lobby i kładą na rozbitych kawałkach szkła. Jay wchodzi do kostnicy, ponieważ zauważył, jak Lee biegnie w kierunku tego pomieszczenia. Okazuje się, że ukrywa się ona w górnym bunkrze, udając martwe ciało. Wściekły Jay zaczyna strzelać do losowych zwłok, podczas gdy jego szef sprawdza inne możliwe pomieszczenia. Nagle Lee wyskakuje ze swojego bunkra i atakuje Jay, który został poważnie ranny podczas wcześniejszej potyczki z policjantami. Wykorzystuje całą swoją pozostałą energię, aby go obezwładnić i ostatecznie przygniata go pod metalową półką.
Tymczasem w lobby Nick, będąc sam, wykorzystuje kawałek szkła, aby przeciąć opaski na nadgarstkach. Wkrótce dołącza do niego Lee i oboje mocno się obejmują. Następnie opracowują plan, aby raz na zawsze uwolnić się od bandytów. Udają się do centralnego biura laboratorium, gdzie Nick przejmuje kontrolę nad interkomem całego budynku. Zaczyna opowiadać swoją teorię na temat tego, jak bandyci zabili Ani Chang. Jego głos rozbrzmiewa przez kilka głośników interkomu rozmieszczonych we wszystkich zakątkach laboratorium. W retrospekcji widzimy, że Richie, Hered i Jay pilnowali transakcji narkotykowej między bogatym przemytnikiem z Tajlandii a hongkońskim handlarzem. Byli regularnie przekupywani przez handlarza, aby przymykać oko na przemyt i dystrybucję narkotyków. Ani Chan, która była dziewczyną handlarza, czekała w pokoju obok, gdzie odbywała się transakcja. Wszystko wydawało się w porządku, dopóki tajski przemytnik nie zaczął żądać niezwykle wysokich cen. Ponieważ mężczyźni byli pod wpływem narkotyków i alkoholu, sprawa eskalowała do pełnowymiarowej strzelaniny. Wszyscy zginęli z wyjątkiem handlarza, który został poważnie ranny, oraz Ani, która ukryła się w pobliskiej szafie. Słysząc zamieszanie, trzej policjanci Richie, Hered i Jay weszli do pokoju, zauważając totalny chaos. Zobaczyli torbę pełną pieniędzy i szybko złamali kark handlarzowi, zabijając go na miejscu. Jednak Richie usłyszał ciche łkanie Ani w sypialni i bez zastanowienia strzelił jej prosto pod klatkę piersiową, co zabiło ją natychmiast. Wkrótce skorumpowani policjanci zdali sobie sprawę, że Richie użył służbowej broni do jej zastrzelenia, co było głównym powodem, dla którego przyszli do laboratorium, aby usunąć wszelkie ślady ich zbrodni. W teraźniejszości Richie jest przerażony, jak dokładna jest teoria doktora. Spogląda na jeden z głośników interkomu i widzi, że doktor przemawia z centralnego biura. Nie zdaje sobie sprawy, że Nick i Lee przygotowali na niego pułapkę. Niedługo potem hańbiony policjant dociera do centralnego biura z wyciągniętą bronią. Ostrożnie wchodzi do środka, zupełnie nieświadomy, że Lee rozsypała na podłodze łatwopalny proszek. Obserwuje go z ukrycia, chowając się za biurkiem. Gdy tylko Richie staje na proszku, Lee upuszcza flakon wypełniony nadtlenkiem wodoru na podłogę. Nogi bandyty natychmiast stają w płomieniach, a on próbuje ratować się, używając pobliskiej gaśnicy. To jednak tylko przypieczętowuje jego los, ponieważ Nick umieścił w piekarniku w biurze lotną substancję. Teraz, wraz z szybko rozszerzającym się gazem z gaśnicy, cały pokój eksploduje za około cztery minuty. Gdy bandyta zajęty jest gaszeniem nóg, Lee próbuje przemknąć w stronę doktora. Niestety Richie ją zauważa i celuje do niej z broni. To zmusza Nicka do wyjścia z ukrycia i rzucenia się na bandytę. Rozpoczyna się zaciekła walka, w której mężczyźni rzucają się po całym biurze. W tym momencie lotna substancja reaguje z gazem z gaśnicy, a wynikająca z tego eksplozja wyrzuca Richiego z pokoju, podczas gdy doktor i asystentka laboratorium chowają się za biurkiem. Po wybuchu bandyta powoli podnosi się na nogi z wycelowaną bronią.
Nick i Lee również odzyskują przytomność, widząc, że złoczyńca mierzy do nich. Wszystko wydaje się stracone, dopóki Nick nie wyciąga z kieszeni kuli. Richie zdaje sobie sprawę, że to ten sam dowód, po który przyszedł do laboratorium. Nagle Nick rzuca kulą w stronę Richiego, a ten desperacko próbuje ją złapać. Nie zdaje sobie sprawy, że stoi na krawędzi balkonu biura. W swojej desperacji, aby złapać kulę, spada na podłogę poniżej i umiera od odniesionych obrażeń. Z kolei Nick i Lee wyskakują z biura tuż przed tym, jak całe miejsce ogarnia pożar. Film kończy się, gdy na miejsce przybywa policja, a my widzimy, że Nick i Lee przeżyli.